Dzień dobry, witam Was w Benestrofach Kobiet. Dzisiaj moim gościem jest Joanna Armatowska. Asia, mogłabym powiedzieć co, gimnastyka słowiańska, blisko natury, ale chciałabym, żebyś Ty powiedziała, jaką jesteś kobietą, kim jesteś?
Dzień dobry. Jaką jestem kobietą? Najtrudniej jest oczywiście mówić o sobie <laughs> niż o innych kobietach czy o innych osobach, ale gdybym miała powiedzieć, jaką jestem kobietą, to pierwsze, co przychodzi mi do głowy, to autentyczną. Tak, czuję, że jestem kobietą autentyczną w tym sensie, że słucham siebie, że nie robię rzeczy, które są wbrew mnie. To nie znaczy, że wszystko, co robię, jest jedną wielką przyjemnością, chociaż w zasadzie tak jest. Natomiast słucham siebie i nie dostosowuję się do oczekiwań innych. Tak? Słuchając po prostu tego, jaka ja chcę być naprawdę, naprawdę, naprawdę.
Okej. Czy to jest proste?
<laughs> Nie.
<laughs> No właśnie.
To nie jest proste. To wymaga na pewno przedarcia się przez różne automatyzmy zachowań, przez różne klisze, kalki, które są nam od dzieciństwa gdzieś narzucane, przez społeczeństwo, przez media, więc jest szereg różnych rzeczy, które trzeba jak po kolei różne maski z siebie zdejmować, żeby do siebie dotrzeć, ale wszystko, do czego mamy dotrzeć, jest już w nas i to jest cudowne. To nie chodzi o poszukiwania na zewnątrz, to chodzi o to, żeby dostać się do siebie, do swojej duszy, do tego, czego ona od nas chce, żeby też poczuć, co ja w tym życiu tak naprawdę chcę robić, jaka jest moja misja, tak brzmi jak wielkie słowo, ale jaka jest moja misja, w sensie po co ja tu jestem.
Okej. Jak się to robi?
<laughs> Myślę, że każdy ma na to swój sposób i też nie chodzi o to, żeby pokazywać, jest taka ścieżka, zrób to i to i to, a dojdziesz do tego, bo każdy z nas dochodzi do innego punktu i nie jest tak, że ten punkt jest gorszy, lepszy, one są inne.
Okej.
Najważniejsze jest, żeby poczuć, że to, co robię, jest zgodne ze mną, że daje mi satysfakcję, że nie mam w sobie ciągłego poczucia braku, ciągłego poczucia poszukiwań, ale nie wypływających z tego, żeby rozszerzać perspektywę, tylko z tego właśnie niedostatku w sobie.
Okej, mimo wszystko jakaś ścieżka musi być, jakoś trzeba dotrzeć do siebie, nie? Bo wiesz, myślę, że słucha nas wiele kobiet, które sobie myśli, no dobra, łatwo powiedzieć, nie? Tylko jak to zrobić? Tak? I ja gdzieś tam rozumiem, że nie ma schematu, bo my chcemy mieć schemat gotowy, tak jak chcemy mieć pigułkę na to, żeby schudnąć na przykład, tak? Ale no to jak to zrobić? Jak wejść do tego wnętrza? Jak poczuć, że jestem autentyczna, że jestem spójna ze sobą? Jak ty to zrobiłaś?
Myślę, że taki zwrot z poszukiwań, to co powiedziałam już, z zewnątrz do siebie i żeby posłuchać siebie, na pewno trzeba się móc zatrzymać. Na pewno trzeba się móc wyciszyć, zdjąć z siebie nieustanną presję, którą być może same na siebie wywieramy w głowie, że mam jeszcze taką listę do zrobienia i dopiero gdy odhaczę to, to, to i to, to zajmę się sobą.
Bardzo często.
Albo dopiero gdy skończę to, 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 to i to, to może zostanie mi te 5 minut na to, żeby posiedzieć ze sobą w ciszy, albo żeby wziąć głębszy oddech, albo pójść na chwilę do lasu, albo po prostu wypić kawę i zapisać 2 zdania, które mam akurat ochotę z siebie, żeby ze mnie gdzieś tam wyszły i pokazały mi jakąś drogę. Chyba to jest też tak, że nie możemy siebie cały czas stawiać na tym ostatnim miejscu, bo jeżeli będziemy zaniedbywać swoje potrzeby, jeżeli nie będziemy my nakarmione, i to oczywiście nie mam na myśli tylko takiej strawy dosłownej, ale jeżeli my nie będziemy karmiły siebie, to jak mamy dawać innym? Także też takie dostrzeżenie swoich potrzeb, swoich granic, bo my z siebie dajemy bardzo wiele i to jest cudowne i absolutnie nie chciałabym tego zmieniać, ale chciałabym, żebyśmy pamiętały też o tym, że kiedy zatrzymujemy się i kiedy słuchamy siebie, to my mamy też dużo więcej do zaoferowania nie tylko sobie samej, ale też innym, naszym najbliższym.
Czyli co? Zmienić tą listę i postawić ja jako pierwsza.
Tak, jakoś zharmonizować. To oczywiście my teraz o tym mówimy i to też wydaje się łatwe i wcale nie jest tak na co dzień. <laughs> Myślę, że wszystkie to dobrze wiemy, że to nie jest tak bardzo, bardzo łatwe, ale gdzieś jest to taka kwestia ustalenia w sobie samej, tak, ja też jestem ważna, ja nie jestem mniej ważna niż wszystkie moje obowiązki domowe na przykład. One też są ważne, one będą zrobione, ale ja jestem równie ważna albo nawet ważniejsza.
Okej. Wiesz co,
Na te 5 minut, te 5 minut nie zmieni zbyt wiele, prawda? W naszym układzie listy <laughs> rzeczy do zrobienia.
Oczywiście, że tak. Bardzo mi to pasuje, co mówisz, bo ja jak pracuję z kobietami, czy w ogóle jak pracuję z człowiekiem drugim, I tworzymy hierarchię wartości, jakie są twoje wartości w twoim życiu, to bardzo często zdarza się, że właśnie zabraknie tego mi ja.
Mhm. Mhm.
I ja mówię, dobra, to teraz tutaj na pierwszym miejscu jest to ja. Więc jest to bardzo spójne z tym, co mówisz. A znowu, idąc zupełnie w inną stronę, w taką bardzo twardą, spotkanie się z finansami i z guru od finansów, którzy też mówią, najpierw zapłać sobie.
Mhm. <laughs>
Więc chyba ta zasada działa wszędzie i jest, no inaczej się nie da, tak?
Mhm.
Jeżeli nie mamy w sobie, nie doceniam siebie, no to nie mogę dawać innym, nie mam w sobie miłości, to nie mogę jej dawać, nie?
Mhm. Mhm. Oj, tutaj dochodzimy do tego, co jest chyba takie najbardziej, no, co jest kluczowe.
Mhm.
Najpierw poczujmy miłość do siebie, czułość do siebie i tę troskę, którą mamy wobec najbliższych, która jest cudowna, niech ona będzie też udziałem naszej troski wobec siebie, tak żebyśmy też my same potrafiły zaopiekować się sobą.
Mhm. Mhm.
Tak.
Ty robisz dużo fajnych rzeczy, bo i gimnastyka słowiańska, i spotkania dla kobiet u ciebie, w zaciszu, właśnie czas na zatrzymanie się, na pobycie sama ze sobą.
Mhm.
Opowiedz trochę o tym.
Mhm. Bardzo chętnie. Może zacznę od gimnastyki, skoro wypowiedziałaś się jako pierwszą.
Mhm.
Dla mnie droga, którą otworzyła przed mną gimnastyka słowiańska, jest właśnie drogą wdzięczności. To znaczy, dziwnie, tak?
Mhm.
Gimnastyka, wdzięczność, jak to się do siebie właściwie ma?
Mhm.
Chodzi o to, że to jest taka praktyka kobieca, w której my jesteśmy w bardzo bliskim kontakcie ze swoim ciałem. W kontakcie takim, który pozwala nam poczuć wobec siebie właśnie wdzięczność, wdzięczność za swoje ciało, akceptację ciała, pokochać siebie taką, jaka jestem, poczuć, że ja jestem tym ciałem i to, jak ja traktuję ciało, to jest też sposób, w jaki ja siebie traktuję.
Mhm. Mhm.
I gimnastyka słowiańska w takiej drodze, jaką przekazuję, nie jest planem treningowym.
Mhm.
Nie jest czymś, co ma nam, nie wiem, zrobić kaloryfer na brzuchu.
Okej.
Absolutnie. To jest gimnastyka, która oczywiście będzie miała mnóstwo korzyści zdrowotnych pod względem fizycznym.
Mhm.
I dużo by o nich mówić, bo to jest i układ odpornościowy, i układ hormonalny, i wzmocnione mięśnie, praca na powięzi, także jest całe szerokie spektrum. Mogłabym o tym mówić 2 kolejne godziny, więc nie będę <laughs> otwierała tych drzwi, żebyśmy miały czas na pozostałe tematy.
Mhm. Mhm.
Ale to też jest taka praktyka, która właśnie pozwala nam ukorzenić się w swoim ciele, która pozwala bardzo świadomie osadzić się w ciele.
Mhm.
Dobra, zatrzymam Cię, bo to, co powiedziałaś, jest mega istotne.
Tak.
Ja spotykam się bardzo często i pracuję z kobietami, które mają problem z tym, żeby spojrzeć w lustro i powiedzieć do siebie: lubię Ciebie. Już nie mówię o miłości, tak? Ale samo słowo lubię Ciebie, tak? Bardzo często jest to w drugą stronę, tak? Przechodzę obok tego lustra i patrzę, Boże, tu mi wystaje znowu i jaka ty jesteś gruba, brzydka, nieładna i tak dalej, i tak dalej. Czyli wrzucamy sobie te wszystkie negatywne rzeczy, a ty mówisz, gimnastyka pozwoli ci poczuć swoje ciało. Ale jak ja nie chcę poczuć tego ciała, bo ja go nie lubię.
Ja myślę, że to jest kwestia nie nastawiania się na rewolucję w ciągu dnia albo tygodnia.
Mhm.
To jest kwestia obrania pewnej drogi, która może nas wspomóc, która może nam otworzyć inną perspektywę, w której z jednej strony ja jako kobieta ćwiczę i bardzo poznaję swoje ciało, bo to jest gimnastyka, która wymaga ogromnej uważności, ale też druga strona, która jest bardzo wzmacniająca, ja ćwiczę w gronie kobiet.
Mhm. Mhm.
W gronie kobiet, na które patrzę i widzę, że one w tych pozycjach, które przyjmujemy, są takie piękne, że tam jest mnóstwo wdzięku, niezależnie od tego, czy jedna waży 50, a druga 100 kilogramów, to nie ma znaczenia.
Okej.
Jesteśmy pełne wdzięku, jesteśmy blisko siebie.
Mhm.
Samo wejście w to ćwiczenie właśnie z takim innym nastawieniem, ono jest też troszeczkę takie medytacyjne, bym powiedziała, sprawia, że ja patrząc na te kobiety, widzę też siebie, to są nasze lustra.
Mhm.
I myślę, że ta moc takiego siostrzeństwa, bo oczywiście jeżeli przyjdziemy na godzinne zajęcia, to będzie inna energia niż kiedy wyjedziemy na trzydniowy warsztat.
Mhm.
Bardzo kameralny tutaj, a propos właśnie tego, co organizuję u siebie.
Mhm.
Są to warsztaty kameralne, przyjeżdża 5 kobiet. My mamy 3 dni na to, żeby zawiązać nawet wiesz, relacje tak, ale bardziej nawet wytworzyć pewną energię. To jest taka energia dużego zaufania wobec siebie, bliskości, otwartości, które się składają na takie pojęcie jak siostrzeństwo.
Mhm. Mhm.
Rośnie w siłę siostrzeństwo, widzimy to od kilku dobrych lat i to jest fantastyczne, bo to też nas karmi i to potrafi nas też ukierować na takie docenienie właśnie kobiecości w sobie.
Mhm. Mhm.
To jest bardzo wzmacniające, czym innym jest moja osobna energia i twoja osobna energia i czym innym będzie ta energia, którą wytworzymy razem w grupie.
W grupie. Mhm. Kobiety potrafią pracować w grupie, bo często się mówi, że kobiety, wiesz, się ze sobą kłócą, że albo sobie, nie wiem, wrzucają, a ty mówisz o siostrzeństwie.
Więc ja prawie wcale nie mam takich doświadczeń.
Mhm.
Właściwie nie wiem, musiałabym się bardzo skupić, żeby odtworzyć coś takiego, to pewnie coś by się znalazło. Natomiast ja nie mam takich doświadczeń. Moje doświadczenia na temat relacji między kobietami pokazuje coś zupełnie innego, że w nas jest bardzo duża chęć wspierania siebie nawzajem, że jest duża tęsknota za tym, za takimi właśnie relacjami i to nawet nie jest Tak, że my musimy się jakoś dogłębnie poznać na zasadzie faktograficznym, wiedzieć o sobie to, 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 to i tamto, tylko pewnego rodzaju otwartość powoduje, że otwieramy się na taki przepływ kobiecości, na takie bycie w tym siostrzeństwie, na to, żeby zadziały się w nas pewne procesy, bo podczas takich warsztatów, czy to będą 3 dni, czy 5, czy nawet jeżeli to będzie krótszy czas, nawet jednodniowy, dokonuje się w nas pewien proces.
Co? Mhm. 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 Mhm.
I każda kobieta decyduje, na ile ona z tym procesem chce się odsłonić. To też nie jest tak, że ona teraz musi się obnażyć zupełnie.
Mhm.
Każda jest w innym momencie swojej gotowości do tego, żeby rozmawiać o sobie na przykład.
Mhm.
I tutaj jest pełna akceptacja tego.
Okej.
Otwierasz się na tyle, na ile jesteś teraz gotowa i przyjmiemy cię taką, jaką jesteś, z tym, co powiesz i z tym, czego nie powiesz.
Mhm. Super. No to a propos, to z czym przyjeżdżają kobiety, a z czym wyjeżdżają od ciebie?
<laughs> Chciałabym móc w tym momencie, <clears throat> przepraszam, zapytać kobiety, <laughs> ale ponieważ pytam je na kręgu zamykającym, to co nieco wiem.
Mhm.
Często jest tak, że przyjeżdżają z potrzebami. Może być to potrzeba właśnie wzięcia głębokiego oddechu.
Mhm.
Potrzeba bycia blisko siebie przez ten czas bez rozpraszaczy, bez kontaktu, który nam zapewnia internet, telefon i miejsce, w którym się spotykamy.
Mhm.
Jest to środek lasu, <clears throat> ale też mające takie otwarcie tu na łąkę, tu na staw, więc też jest taka przestrzenność na oddech. Miejsce jest nieprzypadkowe, dlatego że bycie zanurzoną w naturze bardzo, bardzo koi nasze systemy i nerwowe, i naszą duszę, i wzmacnia nasz kontakt z ziemią, z której też potrafimy bardzo wiele czerpać.
Mhm. Mhm.
Więc myślę, że miejsce jest nieprzypadkowe. Więc dziewczyny, kobiety w różnym wieku, bardzo różnym, nawet w takiej pięcioosobowej grupie są to kobiety, które mogą mieć 20 lat i 55 na przykład i to bardzo dobrze funkcjonuje, a nawet lepiej bym powiedziała, kiedy jest to zróżnicowanie, dlatego że jesteśmy wtedy też otwarte na uczenie się od siebie
Mhm. Mhm.
i przyjmujemy różne role, więc to też jest w pewien sposób spełniające, że my możemy podzielić się naszym doświadczeniem albo możemy się zainspirować czyimś doświadczeniem. Więc przyjeżdżają, wracamy <laughs> do wątku głównego Twojego pytania, z potrzebą oddechu, z potrzebą odnalezienia drogi do swojej kobiecości, z poczuciem swojego ciała. Kobiety bywają bardzo oddalone od swojego ciała, mając nawet problem, żeby to ciało dotknąć, więc jest to też taki proces oswajania tego.
Dotknąć. Mhm.
I gdzieś zadziewa się coś takiego przez ten czas, że rzeczywiście karmimy się bardzo. Bardzo się karmimy spokojem, oddechem, ciszą, akceptacją, brakiem presji, brakiem czegoś, co ja muszę koniecznie teraz osiągnąć przez ten czas.
Mhm. Mhm.
Samo nastawienie do ciała jest też takie, że robię teraz tyle, ile może moje ciało, a nawet mniej.
Mhm. Okej.
Nigdy więcej.
Mhm.
Zrobić mniej jest, nie ma ciśnienia i zrobić mniej nie jest niczym złym.
Nie ma ciśnięcia.
Może lepiej zrobić mniej niż za dużo, prawda?
Mhm. Mhm.
Więc takie odwrócenie trochę dyrektywy naszego współczesnego świata. Możesz więcej, możesz też mniej.
Mhm. Mhm.
<laughs> I może to będzie dla ciebie wzięciem właśnie oddechu, pozbawieniem się presji.
Okej.
Także na pewno taki pobyt wśród kobiet, w którym uaktywniamy i pracę ze swoim ciałem, i inne procesy, które się zadziewają, takie energetyczne i medytacyjne, bo też sporo pracujemy z oddechem, troszeczkę też z instrumentami, z medytacją wdzięczności wobec natury także, która nas wspiera.
Mhm.
Gdybym miała powiedzieć, tak kończąc odpowiedź na Twoje pytanie, myślę, że najważniejsze jest to, że otwiera się proces, z którym dziewczyny wyjeżdżają. To nie jest tak, że on się domknie w ciągu 3 dni, ale potrafi bardzo wiele otworzyć, potrafi coś zmienić w głowie i zaczynają się nagle od tego momentu takie rzeczy zadziewać w życiu, o których zawsze marzyłyśmy.
Mhm. Mhm.
I to nie wynika stąd, że to jest jakaś czarodziejska metoda.
Okej.
Chodzi o to, że nabywamy gdzieś takiego poczucia, że jesteśmy też odpowiedzialne za swoje życie, takiego poczucia samosterowności.
Mhm. Mhm. Ja myślę, że to jest, ja to nazywam, to jest taki klik.
Klik, tak, tak.
<laughs> Nie? To są czasami te 2 milimetry do przodu, które robią tą robotę, nie? Coś się odblokowuje i idziemy, nie?
Tak. Tak, tak, tak.
I to chyba o to chodzi. Powiedziałaś o uziemianiu się i byciu blisko ziemi i mi się to bardzo kojarzy z panią Mokosz.
<laughs>
A dlaczego nawiązuję, to wiesz. Mokosz. Byłaś przez chwilę panią Mokosz, boginią Mokosz. Kto to jest, co to jest i bo myślę, że niewiele osób słyszało, chociaż ci, co mają styczność ze słowiańską kulturą, to tak.
Mhm.
Mhm.
Tak, rzeczywiście miałam taką okazję wcielić się w boginię Mokosz przy okazji powstawania kart intencyjnych z wizerunkami bogiń. Mokosz przyszła sama po prostu, zawołała, że mam akurat w tę boginię się wcielić.
Mhm.
Co bardzo mi pasowało, ja byłam też krótko po porodzie wówczas, więc byłam taka i pełniejsza fizycznie i taka właśnie bardzo w energii macierzyństwa zanurzona, co nie jest bez znaczenia, dlatego że bogini Mokosz, słowiańska bogini Mokosz jest taką boginią, która którą moglibyśmy uznać za personifikację Matki Ziemi.
Mhm. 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 Mhm.
Czyli tych właśnie aspektów matczynych, tych aspektów, które opiekują się, chronią, dbają, żywią, kreują, tworzą. Także jest to taka bogini, która jest mocno stwarzająca, opiekująca i z Mokosz cały czas czuję się mocno związana, dlatego że ten taki szeroko pojęty projekt, który realizuję, tak się nazywa, W objęciach Mokoszy.
Mhm. Mhm.
I to jest właśnie takie pytanie, na ile my sobie pozwalamy być w objęciach Mokoszy, na ile pozwalamy sobie być zaopiekowanymi.
Mhm.
I teraz oczywiście, jeżeli chodzi o pojęcie bogini, sił wyższych, każda z nas i każdy z nas ma swoje spektrum boskości w życiu, które możemy nazwać w sposób rozmaity, jednostkowy bądź nie. I nie chcę teraz absolutnie w to wnikać.
Mhm.
Bardziej chodzi mi o takie otwarcie się właśnie na boskość natury, na to, że ona nas niesamowicie karmi i my na co dzień zazwyczaj o tym zapominamy, dlatego że karmimy się idąc, nie wiem, czy do sklepu, tak, czy do baru.
Mhm. Mhm.
Gdzieś nam umyka to takie bardzo elementarne powiązanie z Matką Ziemi. Ona nas dosłownie karmi, prawda? To są jej plony. Więc od takiej dosłownego poziomu aż po właśnie poczucie bycia wpisaną w tę przyrodę, życia zgodnie z cyklem natury, z cyklem dnia, to jest już bardzo trudno osiągalne współcześnie.
Mhm.
Natomiast gdybyśmy, prawda, gdybyśmy chciały jednak żyć w zgodzie z naturą, to chociaż trochę powinnyśmy w tych miesiącach, które są jesienno-zimowe, spowolnić, pozwolić sobie na to, żeby ten rytm aktywności jednak różnił się od wiosenno-letniego, kiedy rzeczywiście dni są bardzo długie, kiedy słońce nas wspiera w naszej aktywności.
To jednak cywilizacja, nie? Mhm.
I żebyśmy potrafiły wyhamować chociaż trochę. To nie znaczy, że mamy rzucać pracę na pół roku wszystkie, absolutnie nie.
Mhm.
Ale chodzi o to, żeby w tym czasie znaleźć coś takiego, co będzie mi powoli ładowało baterie albo nie pozwalało ich zużyć aż do tego lutego, który bywa miesiącem styczeń, luty krytycznym dla naszych emocji, dla naszej psychiki, bo już nie możemy się tej wiosny doczekać, bo już nam baterie się wyczerpały.
Mhm.
Więc żeby zapobiec temu, żeby karmić się czymś codziennie przez 5 minut chociaż, jakąś małą pasją, którą mamy, pobyciem w ciszy, zrobieniem czegoś, nie wiem, pracą manualną, pójściem wcześniej spać, Niech to będzie nawet drobna rzecz, ale taka, która pomoże nam te baterie zostawić do pewnego stopnia naładowane i zrezygnować z tego, żeby to był właśnie taki mocno aktywny czas.
Mhm. Coś dla siebie.
Na tyle, ile się uda. I tego wszystkiego uczy nas też taka właśnie personifikacja Matki Ziemi, bogini Mokosz.
Chyba dobrze ci z nią, co?
Bardzo, <laughs> bardzo, bardzo czuję się zaopiekowana przez naturę, ale też jest tak, że jako kobiety musimy pozwolić na to, żeby się tak poczuć.
<laughs>
Musimy
Pozwolić być zaopiekowanym, nie?
Tak.
Nawet już, czy to będzie bogini, ale niech to jest mężczyzna nawet.
Tak. Czy to będę ja, czy mężczyzna, czy moja rodzina. Tak.
Nie? Czasami trzeba być zaopiekowanym.
Tak, tak, tak.
Tak.
Opiekujemy się innymi, mamy to gdzieś tam wpisane w naszą wrażliwość, ale tak, nie zapominajmy o tym, że cudownie jest być też zaopiekowaną.
Jak w naturze, wszystko musi być w równowadze, tak?
Tak, tak.
Daję i biorę, to no właśnie, to daję i biorę, nie?
Cykl narodzin.
Dawanie jest prostsze niż branie. Często czuję w kobietach opór przed braniem. Gdzieś tam taki też chyba z wychowania, że ty masz pomagać, ale ty siedź grzecznie, ty się nie wychylaj.
To jest paradoksalne, prawda? Że trudniejsze jest branie niż dawanie dla nas. Tak jest.
Więc fajnie, że tego uczysz. To tak na koniec, patrząc na ciebie, i ja dzisiaj też specjalnie ubrałam spódnicę.
<laughs>
Dlaczego długie spódnice? Dlaczego taki strój? Bo ciebie często widzę właśnie w takim stroju.
Dlatego, że lubię i czuję się w nim swobodnie. Absolutnie nie mam żadnego dogmatu, że noszę tylko długie spódnice. Czasami noszę też krótkie, czasami, chociaż bardzo rzadko, noszę spodnie. Czuję się mocno osadzona w spódnicy, czuję się swobodnie, czuję wolność, gdy ona powiewa na wietrze. Po prostu jest mi tak wygodnie i dobrze.
Ma to energię?
Ma to energię. Mówi się też o tym, że jest to też zbieraniem energii z ziemi, to prawda. I nie chcę przez to powiedzieć, że inny ubiór jest jakiś gorszy.
Jest zły.
Mi po prostu jest wygodnie, dobrze, swobodnie w taki sposób, jak mnie widujesz zazwyczaj.
No i warkocz.
I warkocz, tak. Warkocz, element taki dość tradycyjny, słowiański. Warkocz ma też swoją moc. Ja się też ze słowiańszczyzną mocno identyfikuję, więc ten warkocz często mi towarzyszy. Bardzo często. Jakkolwiek rozwiane na wietrze <laughs> włosy też się zdarzają. <laughs> A nawet poczochrane.
Okej, co byś powiedziała kobietom na koniec naszego wywiadu?
Na koniec naszego wywiadu, żebyśmy dostrzegały w swojej kobiecości dar. Nasza kobiecość jest naszym darem. I to nie znaczy, że mamy być tylko wrażliwe, potulne i grzeczne. Absolutnie nie. Kobiecość to też jest dzikość, to też jest wolność, to też jest postawienie na swoim. Ale gdzieś w tym współczesnym świecie mam wrażenie, że zbyt często jesteśmy przymuszane do tego, żeby wchodzić w męskie energie, które naszą wrażliwość potrafią troszeczkę uśpić, więc Pozwólmy sobie odczuwać swoją kobiecość i traktujmy ją jak dar. Ona się nam na pewno odwdzięczy.
Pozwólmy sobie być w objęciach tej kobiecości.
Pozwólmy sobie być w objęciach. Tak.
Super, bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję Ci bardzo.
No i przytulcie się znowu i bądźcie w tych objęciach Mokoszy. Ja Was zachęcam do zapoznania się z mitologią słowiańską. Jest cudowna, jest nasza i dużo mówi o słowiańskich kobietach. Dzięki bardzo.
Dziękuję.